Sogno di scappare ma non si scappa da questo. Tu volevi me ma quello che sono è diverso.
Jesteś.
Nie, Max, musimy z tym skończyć, zanim zrobi się afera.
Mówisz o swoim mężu? Nie kochasz go.
To prawda. Czasami myślę, że nigdy go nie kochałam. A już na pewno nie czułam do niego tego, co do Maxa. Miłość to nie wszystko.
Nie macie dzieci. Nikogo nie skrzywdzisz odchodząc. Proszę. Zrób to i bądź ze mną.
Max, ty zaraz wyjeżdżasz na studia za granicę.
Na razie wyjeżdżam tylko do Warszawy. Wyjedź ze mną. Zamieszkajmy razem.
Studia to wspaniały czas. Poznasz dziewczynę w swoim wieku, zakochacie się, założysz rodzinę. A ja już będę tylko wspomnieniem.
Nie chcę nikogo innego.
Ja jestem dla ciebie za stara.
Przestań gadać te bzdury. Dzieli nas tylko 9 lat.
O kilka za dużo. I dzieli nas moja obrączka.
To ją zdejmij. I wiesz co? Nie boję się. Powiem o nas wszystkim.
Nie, Max, nie możesz, nie tutaj. Mój mąż, twoja matka. Ja sobie tego nie wyobrażam.
Ewa, spokojnie. Okej, nic nikomu nie powiem. Ale nie możesz mi zabronić cię kochać. Tracę głowę, kiedy jesteś obok. Bardzo za tobą tęskniłem.
Kiedy mnie całuje, cały świat przestaje istnieć. Nigdy nie czułam takiej chemii z żadnym mężczyzną. Szaleję za nim, ale wiem, że ludzie zjedliby nas żywcem.